Halo, halo, witaj Jurku. Gdzie się podziewasz?
No, jesteśmy w domu, jak przystało na pobożną kwarantannę, z rodziną spędzamy czas.
Norwegia czy Polska? Witam dwóch panów z dwóch krańców Norwegii. Oslo, Stavanger.
Tak jest.
Trzeciego kwietnia mamy konferencję.
Jurku, a czy ty jesteś jakoś zawodowo w tej, w tej branży, tam energetyki wodnej?
Zawodowo, no nie wiem, no jakby przeszedłem cały proces uczenia się tego.
Czy, ale, ale jakieś studia, studia, studia w tym kierunku, tak rozumiem?
Nie, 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 ja jestem, y, można powiedzieć w skrócie, metalurg, inżynieria materiałowa, spawalnictwo i, i w ogóle takie mechaniczne.
A która, która, która politechnika?
Ja tutaj w Stavanger wszystko kończyłem, także tutaj też mamy taki młody uniwersytet, ale wszystko
To, to, od, to od kiedy ty na tym wygnaniu jesteś?
Długo.
uff, w siedemdziesiątym siódmym, tak, tutaj byłem pierwszy raz, a w ósmym już zostałem.
siedemdziesiąty ósmy. Siódmy.
Także ja tutaj szkołę średnią zrobiłem.
Nie mów, nie mów. To, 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 to ty się, to tu chyba urodziłeś się tutaj chyba.
Nie, no miałem <laughs> siedemnaście lat, jak tutaj kolędowałem pierwszy raz.
Ha.
Ja, znaczy te tematy są bardzo dobrze już wydeptane i przeanalizowane i tam zawsze możemy poprosić kogoś ze znajomych, bo jest coś takiego jak Towarzystwo Przyjaciół Małych Elektrowni Wodnych, które zrzeszają, nie chcę skłamać, wydawało mi się, że czterysta, ale to jest chyba bliżej siedemset elektrowni, takich mikro, mini obiektów i którzy walczą o ustawodawstwo, które byłoby przyjazne dla właścicieli takich obiektów. No i tam są dantejskie bitwy o, powiedzmy, lepsze warunki dla tych, którzy już mają, bo cena sprzedaży energii składa się z ceny tej samej, którą produkują elektrownie węglowe, czyli tam dwadzieścia groszy za kilowatogodzinę i zawsze były dodatki w formie zielonego certyfikatu, które się wahały też w granicach do dwudziestu do czterdziestu groszy za kilowatogodzinę, co zostało zlikwidowane przez ostatnie, powiedzmy, zmianę sił politycznych i, i wszyscy, którzy się zadłużyli lub mieli takie obiekty sfinansowane z jakichś tam środków, wpadli w straszne kłopoty. Dodajmy do tego brak wody, no i ciągły brak jakiegoś jednoznacznego sposobu, bo teraz te wsparcia w formie tych certyfikatów mają w ogóle zniknąć. Są jakieś licytacje, no cuda nie wida. W każdym bądź razie wszyscy właściciele takich obiektów bardzo cierpią.
I <laughs> chyba nie jest to zbyt zachęcające.
Takich elektrowni.
Aha, tak, a jeszcze mi się obiło uszy, ja nie jestem w tej chwili dokładnie.
To przepraszam, Jurku, to, to pytanie, czy my możemy coś zrobić, no bo zreferowaliśmy zagadnienie i teraz
No, no właśnie, ale, ale dlatego, dlatego rzucam takie kluczowe hasła, bo to jakby już stawia pewne punkty odniesienia i, i prawdopodobnie nawet jest w tej chwili mowa o zniesieniu obowiązku odkupywania energii od takich producentów energii odnawialnej. Czyli zostaną nagle, wiesz, pozosta- tak jak do tej pory był obowiązek, więc budując miałeś pewność, że ktoś to kupi, tak teraz możesz zostać, wiesz, z elektrownią, z prądem, gdzie, wiesz, kupca możesz mieć na drugim końcu Polski, a, a, a sieć ci powie, że tak i coś takiego.
przesył droższy.
Także y, takie bagno się troszkę z tego zrobiło, co nie znaczy, że za moment może tego nie wyprostują, no bo to jest jedno z takich istniejących źródeł energii, która...
No przepraszam, to może, to może my jesteśmy tymi, którzy doprowadzą do tego wyprostowania, przez, choćby przez to, że teraz stawiamy problem do omówienia, no bo my...
<laughs> Tak, tak.
No, no, to ja, ja, ja myślę, ja myślę, że przyczyną, przyczyną całego szeregu różnych problemów w Polsce jest brak przepływu informacji.
Ja może dodam taką prostą rzecz, że możemy zaprosić do rozmowy Andrzeja Grzesia. To jest chłopak, który ma parę obiektów, które sam zbudował. Był prezesem tego Towarzystwa Rozwoju Małych Elektrowni Wodnych i oni od lat prowadzą lobby w Sejmie i jakby walczą o prawa, jak również znają doskonale historię różnych decyzji i tego, co się dzieje obecnie, jakie są możliwości. Tylko dodam jedno, że ostatnich kilka miesięcy temu to mi powiedział, że sprzedał tam jeden czy dwa obiekty i, i chciało się dowiedzieć, czy w Norwegii można robić to samo, bo już miał dość <laughs> w Polsce leczenia.
Ale jakby nie patrzeć, jest nadal kopalnią wiedzy, bo jest doświadczony w tym.
Absolutnie, tak, tak. Jest, jest bardzo rozgarnięty, bardzo dobrze zorientowany, bardzo kompetentny i w tej chwili nie piastuje tej funkcji, więc być może dzięki temu będzie miał więcej jakby czasu czy możliwości poświęcić na chociażby taką rozmowę, jakby kogoś to interesowało, bo jest super fachowcem.
Mhm. No to, no to już. No to już mamy efektem naszego dzisiejszego trój, trójstronnego spotkania i, i tematu rozpoczętego przez Bogdana. Mamy finał taki, że spotykamy się z Andrzejem Grzesiem, tak?
Ten temat powinien znaleźć się sygnalnie w ramach naszej konferencji, że to jest pewien ważny temat, na który trzeba rozmawiać, ale oprócz tego bym zaproponował, że zróbmy w takiej skali, w jakiej damy, normalnie konferencję poświęconą energetyce, bo to jest, energetyka wodna jest tutaj pewną częścią, ale no jest kwestia tego, co jest związane z geotermią na przykład. Panu profesorowi Józefowi Pacynie ten życzenia teraz na dziewiętnastego z okazji imienin, no i odpisał mi, że gdzieś tam w, w Namibii, w Namibii siedzi i, i, do, i doradza, tak? Także mamy tych...
Profesor, tak? Pacyna, tak? Siedzi w Namibii?
Siedzi w Namibii, tak, także ten, także mamy, mamy mnóstwo ludzi.
To ja w takim razie dopisuję ten punkt do agendy, bo jeszcze przez cały tydzień nadchodzący, dzisiaj mamy poniedziałek, będę tą agendę tworzył, dopisuję nowe linijki do prelegentów, nie wiem, czy tam się to zmieścimy w jeden dzień. Gospodarka wodna, rzuciłeś przed chwilą problem taki, że masz problem, problem ze zbytem energii, nie?
Tak, tak, ale jaka jest, ja, wiesz, często takim bardzo naturalnym hasłem może być, co zrobić, żeby stać się właścicielem, jakie są warunki, żeby w tym biznesie funkcjonować w Polsce. O, to jest bardzo taki konkretne, konkretne hasło, bo na przykład są Polacy gdzieś po świecie, którzy pewnie by mogli rozważyć powrót do domu, ale chcieliby mieć własną kopalnię złotówek.
No, uwarunkowania, tak.
No i mówimy, proszę bardzo, kup sobie albo zrób sobie elektrownię, będziesz puszczał wodę i, i żył dostatnio w Polsce.
Mhm. Mhm. A tu się okazuje, że teraz się to nie opłaca.
No i to może być hasło.
No tak, ale czy to się teraz opłaci? Nie zaprosisz na.
Znaczy, wiesz, py, py, pytanie, wiesz, w jaki sposób się w to wejdzie i, i w jakim celu i z jakim kapitałem.
Mhm.
No ale załóżmy, jest to na pewno jakiś rodzaj pomysłu, który można byłoby naświetlić.
Mhm.